Cześć! Ciężko policzyć, ile w sumie wsadziłem, a właściwie zasadziłem drzew. Dzisiaj na pewno dwa razem z Nocnym Kochankiem tutaj pod Miejskim Centrum Kultury w Skarżysku. Wczoraj w sumie razem z fanami Nocnego Kochanka 659, plus te dwa nasze i plus jeszcze 8 innych, razem 669 drzew. Dziękuję.
Tylko dwoje, tylko ja i ty, ja i ty, tylko ja i ty. Skąd wziąłem się, pamiętam mnie mało. Jaki dziś mamy dzień, co tu się stało? To jest chłopcze metalu. Rozpierdolny dżentelmeni metalu. To właśnie heavy metal jest. 12 złotych może Gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Szukałem ciebie w każdym mieście.
Tak, my dwa, łącznie 10, a przez 2 dni 669 drzew. Wspólnie z heavy metal fanami.
A ty wczoraj ile wsadziłeś?
Ja wczoraj dużo.
Ile mniej więcej?
Dużo, kurde, ze 20 to wsadziłem.
Bo ja chyba tak ze 4-5, ale trzymałem wiaderko z drzewkami, więc też miałem odpowiedzialne zajęcie.
Tak, i to jest bardzo odpowiedzialna robota, żeby nie ukradli, bo to jest tak.
A i wykopałem też kilka tych, a tak z 10 myślę, że wykopałem sam.
Nie no, łącznie nacharowaliśmy się jak nigdy.
Trochę było roboty, no.
Te ręce nigdy nie widziały takiego wysiłku, o, odciski do dzisiaj.
No dzisiaj, no. Nie no, kiedyś widziałem.
A to nie od tego te odciski.
To nie od tego, to co innego, tak.
A, dziękujemy, pozdrawiamy.
Ale też od wsadzania.